Siemano ludziska, z tej strony mister Rashibo i jest ze mną permanentny.
Tak. I gramy sobie dalej w cywilizację piąteczkę, której długo nie było, ponieważ wszyscy mieli ważniejsze rzeczy na głowie, takie jak egzaminy i praca.
E, tak, bardziej, u mnie bardziej praca, u Perma bardziej egzaminy.
Tak. I nie było chęci grania, znaczy chęci były, ale to by było głupie.
Ale... <laughs> Tak, chęci były tylko na przykład... Dobra, inaczej, na czym my tu staliśmy? Staliśmy praktycznie na tym, sobie przypomnieliśmy, musieliśmy chwilę pokminić, co o co tu chodziło. E, że Perm będzie się desantował tutaj, gdzieś w tym miejscu, gdzie mamy tych...
Dawaj turę!
E, aztecką, tych arkebuzerów. Bo mamy wojnę z Wenecją, tylko... To dziwne. E, już...
Nie tam, gdzie arkebuzerzy, tam, gdzie jaguary.
Nie? O, to będziesz miał za blisko, chyba.
Nie, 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 nie. Bo mi pokazuje ikonkę.
Dobra.
Polecam ci wybudować tutaj miasto! <laughs>
<laughs> Dobra, to niech będzie ci, że możesz tam. E, a ja tutaj chyba miałem zamysł taki, żeby zrobić po prostu taką linię obrony na Persję, albo po prostu ją zajechać. W sumie jednostek...
No, będziesz musiał za-, zajechać coś.
No, bo w sumie zobacz, no jednostek to tu mam dużo.
Mhm.
Także można by coś spróbować, także przesunę się na tą flankę i spróbuję od strony Wenecji zacząć coś działać. Po długiej przerwie grania w F P S, bawienie się w strategię.
R T S.
F P S, ja, ja dużo strzelanki grałem.
No to masz długą przerwę od R T S-ów, nie od F P S-ów.
No, dobra, dobra, zamąciłem.
Bo właśnie powiedziałeś, że masz długą przerwę od
Dobra, cii, zamąciłem trochę.
F P S-ów, dlatego ci się źle gra w cywilizację.
Cicho.
Pięknie.
<laughs> um, poczekaj, gildia Kaplica Sykstyńska dawała nam dodatkowe ustrój, nie?
Rozpocznę złotą erę. Kaplica, no to masz napisane wszystko, nie pamiętam przecież.
Nie, nie dawała. No ja też nie pamiętam właśnie. Dobra, kij walnę jeszcze jedną trebuszę.
Do Wiednia!
Tutaj mamy roboli, których wyślemy.
Kto nie ma jeszcze rozkazu?
<clears throat>
Aha, dobra, już wszyscy mają.
Tak, ogólnie rzecz biorąc, będziemy się próbowali trochę agresywniej tutaj pograć. Wiem, zamulam z kolejką. Dlaczego? Bo rozstawiam wszystko oddział. Ostatnie co było, to były te małżeństwa dyplomatyczne, nie? Z których się, z których się głośno śmiałem.
Mhm.
Że...
No tak, no wysy-, wysyłałeś te księżniczki, żeby się jebały za hajsy.
Dobra. No, no właśnie. Za hajsy z YouTube'a, hehehe. <laughs>
Wybierz production. Gdzie?
Dobra.
W Teotihuacanie.
Mm.
W Teotihuacanie wbudujemy sobie zoo.
E, o, następna tura będziemy mieli karabiny Gatlinga, to będzie można się pobawić w
Właśnie jak wyglądają badania, industrializacja, Big Ben.
ulepszanie. Dobra, co? Czekaj, kaplica, gildia muzyków, gildia artystów, gildia pisarzy, to się nie przyda. E, zakład kamieniarski, pójdę trochę bardziej w ekonomię, bo zdycham. O, i mam wolnego szpiega. I ty się wyślij do Wenecji. Brak technologii do wykradnięcia. No to masz przerąbane.
No ja mam podobny. Kto nie ma rozkazów jeszcze? Pan Łódka, pan Łódka niech śpi. Przesuwanie jednostek, aha, bo tu się naprodukowały na siebie.
Tak, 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 tak. Tam. Ogólnie jednostek to my mamy całkiem sporo w chwili obecnej.
Yy. Ja wyślę do ciebie tych i ci ich podaruję. Zawsze będziesz miał lansjerów dodatkowych.
Mm, kogo?
Lansjerów.
E, o dobra, spoko.
Z nich, z nich są czołgi później.
Tylko wiesz, no ja i tak stoję w takim miejscu, że w sumie...
Misja handlowa!
A masz misje handlowe?
No jasne, zrobiłem właśnie jedno, mam sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć sztuk złota.
Ile masz? To weź mi kurczę podeślij, bo...
sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć sztuk złota i sto osiemdziesiąt osiem na turę.
Weź mi podrzuć trochę, bo ja mam minus osiem na turę. Podeślij mi z dwa tysiące. A, znowu musiałem dorenderować mapę.
Eee, nie.
Czemu? Co będziesz robił?
Nie podeślę ci w tej chwili, ponieważ stawiam miasto, rozbudowuję szybko miasto, zajmuję tyle pól, ile się da i dopiero wtedy będziemy się zastanawiać.
Co będziesz robił? No dobra, to jest stawiaj. To jest stawiaj. Awans jednostki, strzelcy, wyszkolenie. Gdzie ty postawiłeś to miasto? A, tutaj. E, ulepsz jednostkę, karabiny Gatlinga. No dobra. Mm.
Teotycze loto. W Teoczet Loto zakupimy, zakupimy mur, zakupimy, e, zamek, zakupimy, poczekaj, poczekaj, zakupimy arsenał, zakupię jeszcze tutaj dodatkowo koszary.
Jeśli nie mogli się w nic ulepszyć. Dobra. Jesteś gotowy ten? Perm. Hm.
E, co tu jeszcze może się przydać? Przystań targowiska, żeby to dawało jakieś hajsy natura. Bank. No i banki, mam cztery tysiące, ale miasto ma czterdzieści pięć obrony. <laughs>
Dobra, idziemy, idę po Wenecję.
I teraz robimy wybierz produkcję. Gdzie to było? Nie, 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 robimy zakup Landsknechci.
Wynaleziono industrializację.
Dobra. Mamy industrializację, także... <clears throat> Czekaj.
Zakup e, Landsknechci.
Wiesz, wiesz co, ja sobie sprawdzę, do czego my w ogóle szliśmy tutaj. A, teoria naukowa, kolej.
Zakup.
My do kolei szliśmy? Przez dynamit.
Tak. Tak, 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 chcieliśmy kolej.
Dobra, ogólnie chyba dział już możemy, nie?
Poczekaj, muszę polewelować te jednostki, co tu naprodukowałem w Talete Loloko.
Aha. Ty, my nie możemy cały czas jeszcze tego dział, bo my nie mamy chemii.
Eee, Twardy teren.
Dobra, perm. E, wchodzę i...
Teren.
Wchodzę i idę po Wenecję, słyszysz? Albo po Sausę. Susae.
Ja idę na Panamę.
Dobra, to ja zaczynam wojnę z Persją i idziemy.
Co? Czemu z Persją?
Bo tylko z nimi nie mamy, a zobacz, gdzie ja stoję.
No dobra, tylko że najpierw pozwól mi Panamę chociaż zająć, żebym miał tutaj jakieś miejsce.
Dobra, to się cofnę kucznikami, przerobię ich na gatlingi.
No bo... Sorry stary, ale nie pasuje mi taki układ.
<laughs> No dlatego cię pytam i dlatego ci mówię, a ty kurczę tam od, odjechałeś teraz tymi swoim tymi gadaniem i właśnie tak...
No bo też coś mówię, taka, wiesz, specyfika tego, że prowadzimy se, se, sesję, serię razem i też coś robię, tak?
No wiem, wiem, tylko ty gadasz, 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 ja ci chcę coś spytać.
No bo miałem dużo do opowiedzenia.
Dobra, tu będą cztery oddziały konnicy, które powinny...
Dobra. E, ty, da Dariusz, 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 spokojnie. Spokojnie, Dariusz. Ja, ja tutaj biegam.
Andrzeju, nie denerwuj się, wyklepiemy, weźmiemy od mojego. <laughs> O, dobra.
Elo, loko, zakup. Gdzie to jest? Landsknechci. Teraz muszę wyjść, wejść, zakup.
Dobra, ulepsz jednostkę. Ty czuwaj, ty czuwaj.
Landsknechci, wyjść, wejść.
Ty czuwaj. Dobra, tu mam cztery trebusze.
Landsknechci.
Dobra, mam cztery trebusze, one powinny ogarnąć.
I zakupimy coś cięższego. Na przykład treb.
Coś ty tu zrobił.
Co?
Nie, ja tak nagle patrzyłem, tu były chyba dwie jednostki i tak nagle lance, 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 wow, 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 pięć oddziałów. What the fuck?
No? No stary.
Spoko. Nie no, ała.
To, no tutaj wiesz, w u Azteków się nie opierdzielamy z wojną.
Ja pamiętam. No tak, tak, ja wiem, pamiętam, tylko kurczę, wiesz, szokuje mnie też trochę to, że nagle ci się tyle tego wysypało, nie? No ci kurczę, sorry, to by się wysypało tyle jednostek, co ja miałem ustawionych na granicy.
E, to jest... E, ale to są landsknechci, więc wiesz, to nie jest nic specjalnego.
Ale oni są też dobrzy, ile oni mają ataku? No tak.
Mm, dobra, podarowałem ci ten.
A, dobra.
Landsknecht jeden ma szesnaście siłę.
No, dla porównania, na przykład u mnie strzelec ma trzydzieści cztery, Lancer ma dwadzieścia pięć, a rycerz ma dwadzieścia.
No tak, także Landsknecht kosztuje u mnie sto dwadzieścia golda.
No właśnie, to jest to, nie? No ty masz...
O, wielki pisarz.
Ale w,
Traktat polityczny? Traktat polityczny.
w sumie zobacz, jak ty zajmiesz Panamę, nie?
To będę miał bazę wypadową na Dariusza wtedy.
No i w sumie zjedziemy go z dwóch flanek i myślę, że...
Tutaj flank.
Flanek. To tak promo.
Flanek.
Eee, a dodatkowo chyba skończymy to dzisiaj nagrywać serię. Jak dobrze pójdzie.
Eee, czyżby Landsknechci awansowali w lansjerów?
No shit, no co ty.
No.
O kurde, dobra. To ty masz, ty masz tam mobilny oddział po prostu tego teraz.
Szybkiego reagowania.
No dosłownie, to bardzo.
O, trochę, trochę zaczopowałem się tam, ale... Kij z tym.
Dobra.
Łódeczko, łódeczko, płyń.
Ty mówisz o zaczopowaniu, tak? Spójrz, co się u mnie dzieje pod granicą. Ja nie będę miał gdzie rozstawiać ich.
Dobra. No tutaj już...
Produkcja. Czekaj, wiesz co? W produkcji...
Już tu zacznę. Przyjmij ustrój.
Tu...
Mm, badawcze, naukowcy pojawiają się szybciej, rewolucja nie. Przyjmijmy sobie... Taki rewolucję naukową wezmę.
Ty masz tam ustroje, tak? Czekaj, ja ma... a kiedy ja będę miał strój? Ja aktualny stan kosztu stroju, o Boże, daleko mam. Aha, to miałem tam u góry, Boże. Uuu, ach, tyle czasu co nie graliśmy w Civkę. Masakra.
No, a kto nie grał, ten nie grał.
Miasto jest blokowane przez wrogą jednostkę.
He?
Czekaj, Dariusz, Dariusz.
Czemu jemu statek w ogóle dryfuje w wodzie?
Darek, Darek. E, ja bym tu pohandlował z tobą. Ja bym potrzebował otwartych granic, ambasady. E, dobra, to ambasadę? Przyjmij ambasadę?
Czekaj.
Mamy już ambasadę. Przyjmij moją ambasadę. Złoto za naturę.
Mm.
Dobra. E, handel. O, otwarte granice bym chciał. Odpowiada! Dasz mi otwarte granice, tak po prostu, za nic. Dobra, spoko.
Tak?
Tak.
A, dobra, mi nie chciał dać za otwarte, za otwarte.
Bo ja, bo ja, bo ja musiałem... Bo ja musiałem ruszyć ten, jednostkę.
Czyli mamy otwarte granice do nich.
<laughs> Tak.
Na ile tur?
Na stałe.
E, to wiesz co to znaczy, jak ja sobie wejdę do niego i ustawię się pod bramą?
To, to, że jak zaczniesz wojnę, wypierdoli cię pod granicę?
Nie, jak zacznę wojnę, to...
Tak. Tak, wypierdzieli cię pod granicę, Adam.
Ej, już myślałem, że...
To jest zabezpieczenie, żeby tak właśnie nie robić, jak ty chcesz robić.
Bro.
Panama, Panama, Panama.
Dobra, ja będę na dwa, dwa fronty mu tam wskakiwał. A, nie miało być to.
Tutaj sobie ostrzeliwuję Panamę uroczo. Teuk Loko sobie zakupię.
Wstecz.
E, co by tu zakupić?
Kurde.
Landsknechtów.
No, dobra.
E, I może już nie będę się tutaj rozciągał za bardzo i strzelców wezmę. Wybierzmy produkcję w Delphi.
E, pamię- nie, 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 poczekaj. Strzelcy pamiętaj, że mają zasięg jeden.
Wiem, ale są silną jednostką. Mają jednak trzydzieści cztery ataku, a nie dwanaście na Landsknecht. Czy tam szesnaście.
No, no, ale mówisz, że chcesz na większy dystans i zrozumiałem właśnie.
Nie, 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 nie będę, powiedziałem, że nie będę się tutaj roz...
No rozciągał, no właśnie, jak zrozumiałem, że rozciągał.
Że nie będę się rozciągał i produkował mu milion Landsknechtów, o to mi chodziło.
A, myślałem, że nie będziesz się rozciągał, chodziło ci o linię.
Nie.
W ogóle zobacz, tych tutaj...
Pozdrawiamy Pocket Pocket, gra w Euro Truck Simulator.
Znowu?
Cały, cały czas gra.
Zobacz tą...
Nieważne kiedy nagrywamy, on zawsze gra w Euro Trucka.
Zobacz tego, tą perską jednostkę arkebuzerów. Jak oni się ustawili. Czterech patrzy na ciebie, reszta patrzy do siebie.
Wiesz, nigdy nie wiadomo, z której strony nadejdzie wróg.
Dosłownie. Oni to przeczuwają. Dobra, tutaj pokój, tutaj nie jesteś przyjacielem czyimś. Sól. O, nie możemy wykraść technologii od Persów, jak mi przykro.
Ja tutaj stosuję technikę pocisku.
To mi mów teraz po polsku, no. Co ty tutaj?
Eee, jednostrzałowe jednostki.
No.
Produkujesz jednostki, atakujesz nimi, one giną, bo... No bo giną, ale w tym czasie już produkujesz następne.
Aha.
To jest taktyka strzelania. To podpatrzyłem na streamie u jednych kolesi, jak grali w Civkę.
Aha. No to widzisz, to...
Koleś stawiał miasto i spamował landsknechtami, grając właśnie na ten, na merkantylizm. Czyli wiesz, rozwijając się od strony handlowej. Bo to ci pozwala właśnie produkować landsknechtów.
No.
I on spamował nimi tak długo, aż typ padł, bo po prostu nie dał rady się utrzymać.
No to ciekawa metoda rzeczywiście. Łódeczką, wiesz co?
Przyłącz miasto.
Um, dobra, to co, teraz y, robimy wjazd do Darka.
A poczekaj chwilkę, dobra? Bo ja tutaj muszę ogarnąć tą Panamę.
Dobra.
Nie mogę nic zakupić, muszę wybrać produkcję. Eee, gdzie jest sąd? Sąd.
<laughs> Gdzie jest krzyż?
No to muszę troszkę się, wiesz, ogarnąć.
Jasne, spoko.
Z terenem i już możemy ten.
Mi się wydaje, że najbezpieczniej będzie, jak ja postaram się zająć Wenecji i Susę, a ty tutaj przy Pasargdzie. Zrobisz trochę zadymu mu.
Pasagardzie.
Pasagady. Czekaj, kurde, jak to miasto się nazywa?
A, awans łódeczki.
Pasargady.
A, wrogi oddział.
Pasargadzie.
Twoi lansjerzy zniszczeni, o jak mi przykro.
Dobra. O, wygląda, wygląda to bardzo ładnie w chwili obecnej. Taka jest prawda.
Talelo loko. Mm, ja bym... O Jezus Maria, jak ty się tam szczopowałeś przy tej granicy.
No właśnie i najgorsze jest to, że tam u góry mam tylko jedną kratkę przesmyku. I tam będzie problem przepchnąć dwie sztuki konnicy, gatlingi i dwa trebusze na tą susę.
Pamiętaj, że na północy jeszcze ten jest.
Kabul.
Kabul.
Ale to jest marionetkowe, to ono, wiesz, ono nic ci nie zrobi.
No tak, ale on ma jednego wielkiego kupca. Jak on tym dotrze do jakiegoś państwa miasta, to zdobędzie jeszcze jedno miasto.
On nie ma państw miast więcej tutaj. Nie, sorry, są koło mnie.
Są. A on ma Mafeo Polo, stoi koło mnie. Najpierw muszę go upolować.
Dobra, łap dziada.
Dobra, dom.
No i co? No i teraz już chyba... Chyba wiadomo, co trzeba zrobić.
No, ja tylko tutaj rozdupcę tą łódeczkę, co mi siedzi na moim terytorium teraz.
Dobrze. Um, hmm. Dariusz powiększył swoje terytorium o tyle, że wywalił moich, moich gości za granicę. Ja się zastanawiam w tym momencie, czy mu wjechać już, czy nie.
Jak rozpoczniesz wojnę, to będzie wyglądało po prostu tak, że tego na samym początku ci wrzuci do tyłu.
No to nim też zacznę wojnę. Zaczynamy wojnę?
Nie wiem, czy dam rady.
Dasz radę. Pójdzie na mnie, bo ja mam tu dużo jedno siły.
Chodzi o to, że mam tylko trzy tysiące sześćset, ja bym musiał kupować jednostki, a nie wybudowałem jeszcze sądu.
To czekaj, zakupię tutaj...
Dobra, defujemy. To...
Zakupię tutaj sobie karabiny Gatlinga.
<clears throat>
Nie, najpierw Landsknechtów, bo Landsknechtów zaraz po kupnie mogę ruszyć. Dzięki temu mogę zakupić trzy razy Landsknecht i raz inna jednostka. Więc sobie to kupię trzech Landsknechtów i zakupię tutaj karabiny Gatlinga jeszcze dodatkowo.
No tak. Dobra, wiesz co, inaczej. W tym odcinku zostało jakieś cztery minuty do końca. To weź ten sąd ogarniemy.
Dokładnie.
Tutaj to wszystko jakoś przebudujemy. W następnym odcinku ruszymy na niego.
Jednostka bez rozkazu, strzelcy, czuwajcie.
Tylko wiesz co?
Jednostka bez rozkazu, szlak do Tana, Antanarywy.
Tylko wiesz co?
Jednostka bez rozkazu, szlak do Zanzibaru. Jednostka bez rozkazu, szlak do Wellington. Jednostka bez rozkazu. Promo ich. Dobra. <laughs>
Kurde, potrzebuję kasy. <laughs> Zaraz mi się zacznie kasa kończyć.
Czemu Panama nie może strzelać? Aha, bo jest ten.
No, jest nie twoja.
Jest nie moja.
Dobra, to daj twój furę od razu.
Jednostka bez rozkazu, no czuwaj.
A poczekaj, w sumie to ja się mogę przesunąć tu.
Jednostka bez rozkazu.
Tak trochę a la scumbag. Tutaj bokiem mu wyskoczę. W sumie z drugiej strony. No, tak też zrobimy. Um, dobra, lansjerzy tu. Mm, Gatling, Gatling niech czeka. Dobra, następna.
O Boże, źle kliknąłem przez ciebie.
A na co?
No bo zrobiłem Landsknechtów zam tego, zamiast Landsknechtów Lancierów, bo no L są, się zagapiłem.
Aha. <laughs>
Awansuj oddział szturm. A wy co tu robicie? Aha, stoicie sobie tak po prostu.
Hmm. <laughs>
E, to weźcie się, fortyfikujcie do uzdrowienia czy coś. Jak się nudzicie.
No to powiem ci trochę zamu...
Zajechał mi to. A ja zaraz zajechałem go. Dobra. Nieważne. Zbuduj mi tu, proszę ja ciebie, Taj Mahal.
Dobra, robimy to tak.
Jednostka bez rozkazu. No wiem, że ci strzelcy są bez rozkazu.
Jej drugi statek handlowy. Nadzieja. Dobra, też czuwaj. A tymczasem chciał zobaczyć tutaj, co można będzie wybudować. Nie będzie można wybudować nic, więc kupimy sobie lansjerów tutaj. No.
Zakup. A ja wykupię sobie Landsknechtów.
Fuh. Kolejnych.
Tak.
Dobra.
Zakupię Landsknechtów. I zakupię Landsknechtów.
I zakupię...
Landsknechtów?
Nope. Trebusz. Teraz wszystko, wszystkiemu muszę awansy porozdawać.
No dobra. Dobra, myślę, że masz już...
Dobra, sądzę, że mam na tyle dużą armię tutaj, że na Wenecję co najmniej.
Że będziemy mogli się szykować do wojny. Dobra.
Bo na, w Pasagardzie nie widzę, co tam jest. Masz jakiś szybki oddział? Weź tych, co są i tak i tak za granicą. Właśnie po, po spaju. O, to...
Tu nic nie ma.
No dobrze, ale <laughs> nie widzieliśmy tego, że tu nic nie ma.
Dobra, spoko. <laughs> Dobra, y, mógłbyś mi podesłać...
Czu, czu, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj.
Słuchaj. E, podrzuć mi, żebym miał czterdzieści... Daj mi trzydzieści hajsu na turę więcej, co? Bo wtedy ja nie będę się musiał bać o to, że mi budżet padnie.
Dobra, poczekaj, sobie rozwinę tylko humanizm, bo miałem tą.
Dobra.
I gdzie jest najbliższe miasteczko? Monako. To jesteś ty, tak? Tak. Złota naturę.
Dobra, tu weźmy bogactwo.
trzydzieści przez dwadzieścia pięć tur. No masz.
Okej, akceptuj. Dobra, w tym momencie ja idę z budżetem w górę.
Ja następną turę pewnie będę gromadził jeszcze hajsik. Nie będę nic kupował i w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Dzięki wam wielkie za uwagę. Zapraszam na mój kanał, zapraszam też na kanał Adama. Zależy u kogo to teraz będzie oglądane i u kogo to obejrzycie i usłyszycie. I dzięki wam wielkie.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.
I kończymy.